Co, zaczynamy vloga? Tak?
Tak.
To dzień dobry, witajcie kochani w pierwszym vlogu po bardzo długiej przerwie. Zaczynamy oczywiście od śniadanka. Zamówiliśmy sobie bułgacę. Siedzimy na balkonie. Wow, pycha. Bułgaca to jest takie słodkie, z puddingiem, coś takiego, nie wiem jak to wytłumaczyć. Bardzo dobre. Z cukrem pudrem. Melina mesa? Όχι.
Όχι.
Mesa limon. Tylko z cukrem, nie ma tutaj miodu. No tak sobie, ale można rezerwować sobie. Tak, ja mam kawkę. Kilka słów wstępu. Już po prostu zapomniałam, jak to się robi, ale dla tych, co obserwują nas na Instagramie, to to jest nasze miejsce po prostu, gdzie siedzieliśmy na naszym balkonie. Siedzieliśmy tutaj całe lato. Tutaj właśnie kręciłam najwięcej Instastory, to jest taka moja oaza spokoju. I z Dionisem tutaj, no mówię, najlepiej nam się tutaj zawsze coś kręciło, także zapraszamy też na naszego Instagrama, bo tam na bieżąco pojawiają się krótkie filmiki. Natomiast vlog, tak jak widzicie, wciąż mamy sezon, został nam ostatni miesiąc, już padamy, naprawdę chcemy bardzo urlop, ale został ostatni miesiąc, dzisiaj z Dio mam razem wolne, także <laughs> nie wiem, czy to widzieliście, miało wyjść ładniej. Także widzicie, wszystko jest na spontanie jak zwykle. No i planujemy sobie spędzić fajny dzień. Zaczynamy oczywiście od fantastycznego greckiego śniadanka. Także zostańcie z nami. Nie myśl sobie, Dio, że ja ciebie nie nakręcę.
Pycha.
Mówisz, że dobre? Czy głodny jesteś tylko?
Pycha.
No wiadomo, wiadomo, że pycha. No i siedzimy sobie na balkonie i zapomniałam wam powiedzieć, że jest dzisiaj 25.
Friday. 27.
27, czyli jest 27 września dzisiaj i uwaga, siedzimy na balkonie i jest obecnie 30 stopni. Oczywiście już zdążyło popadać we wrześniu, ze dwa razy padało, dlatego cały balkon jest po prostu mega brudny, nienawidzę go sprzątać, to jest coś, co po prostu... Zostawię sobie to na koniec sezonu, po prostu na generalne porządki, ale jeszcze przez miesiąc musimy wytrzymać. No i co? <laughs> Why you like this, Dionisi? Co? O! Kalimera!
Ποιο.
Καλημέρα, καλημέρα. Dennis, thank you, eh.
Ωραίο, ε.
Wujek wyszedł, bo wszystkim kupiliśmy dzisiaj buchacę na śniadanie.
Jedziemy. Gdzie jedziemy?
Yeah.
Do Zia. W góry, na obiad. Zresztą tam jest taki park ze zwierzakami i stwierdziliśmy z Dio, że nigdy tam nie byliśmy i też postanowiliśmy, że pojedziemy, bo znajomi nasi sobie to chwalą. Fakt, znajomi mają dzieci i chodzą tam z dziećmi, ale chcemy zobaczyć, jak to po prostu wygląda. Jedzie z nami nasza grecka babcia. Widać babcię. Słuchajcie, Denis powiedział jej już tydzień temu, że będzie miał dzisiaj wolne i że pojedziemy. Wyobraźcie sobie, że dzisiaj rano wchodzimy do jej domu i pytamy się, o której jedziemy. Ona mówi za godzinę. Słuchajcie, była już gotowa przez tydzień. No ale okej, rozumiemy to, chcemy też ją zabrać. Wiecie, ona ciągle w domu siedzi, już wiek jej nie pozwala, a była zawsze osobą, jakby to powiedzieć, po prostu wszędzie było jej pełno, ona zawsze coś robiła. Nawet ostatnio stwierdziła, że nigdy nie pomyślała, że kiedyś będzie niezdolna do zrobienia czegoś. A teraz niestety już jej wiek nie pozwala jej na wiele rzeczy, dlatego stwierdziliśmy z Dio, żeby ją wyrwać trochę z domu, zabieramy ją też do Zia, zjemy sobie jakiś pyszny grecki obiadek. No i zobaczymy troszeczkę, żeby zobaczyła trochę świata. O to chodzi. Mamy dziś cudowną pogodę i jak wiecie, Zia jest położona w górach, także jedziemy tymi krętymi drogami do góry. To jest zresztą nasza perełka tutaj na wyspie. Jeżeli ktoś z Was tutaj był albo w ogóle będzie w przyszłości, to musicie odwiedzić wioskę Zia. O, zakręty, zakręty. To jest must have po prostu zobaczenia, zwiedzenia tutaj na wyspie Kos. Oczywiście oprócz przecudownych widoków z tego tutaj słynnego tarasu widokowego jest kilka sklepików pamiątkowych, kilka tawern. Także jest naprawdę co tu robić i miło po prostu spędzić czas. Teraz mów. Głośno, głośno.
This is water from the mountain.
Woda z gór i tutaj możecie...
Niegazowana.
<laughs> Nie gazowana. Możecie przyjść się i napić, jeżeli chcecie. Bo tutaj jest ta droga, która prowadzi już do Zia, do góry. Pijesz, pijesz? I co, dobre? Freszko. Świeża woda, niegazowana.
It's very nice. It's different. You can feel that it's different from the pipes.
Can I try also?
Yes.
Trzymaj.
It's more light. It's like, eh? Because in at home it's more heavy. And we used to come here to take water when we were small, and we taking it home.
Ne?
And then we had plastic bottles <laughs> from supermarket.
Tutaj bez plastikowych butelek. Możecie przyjść nawet sobie doładować wodę, jeżeli chcecie do domu. Dobra, idziemy, bo osa. No to wjeżdżamy do wioski Zia i przed nami widzicie właśnie ten słynny taras widokowy. Tak jak widzicie, jest dość sporo ludzi jak za dnia, więc jest tutaj wieczorem na słynny zachód słońca. No bo spójrzcie, jakie widoki. Jedziemy dalej gdzieś zaparkować. Dio mówi, kręć, kręć, ja mówię, ale masz brudne okna w samochodzie. Powinniśmy wyjść najpierw. Ale chcę wam pokazać po prostu, tu są takie ala krupówki, można powiedzieć. Mniejsza wersja krupówek. No i spójrzcie, Dio z babcią. Ledwo daje radę, ale idzie i nie da sobie powiedzieć, że nie ma siły. Niech się cieszy. Trochę tutaj świata zobaczy jeszcze, a nie ciągle w domu. Πάμε για kanelada, ja lemonada ti.
Ό,τι έχει.
Ehi. Lemonada kalitera, nie? Babcia też chce lemoniadę. Powiedz, co pijesz, co masz?
Kanelada, cinnamon drink.
A co to? Dokładnie, napój cynamonowy, kanelada. Ja oczywiście moje Freddo ukochane, a babcia ma lemoniadę. I spójrzcie, w jak pięknym widoku dzisiaj, z jakim pięknym widokiem dzisiaj będziemy sobie jeść, a na razie pijemy. To jest wyspa Pserimos, a to jest wyspa Kalimnos. Babcia się ze mnie śmieje, że ja szybko mówię.
Continue.
Przyszły nasze startery, czyli...
We are in Olympia 2. It's a restaurant of my schoolmate from when I was in high school.
I trochę lepiej nas traktują, nie ukrywam. Wzięliśmy sałatkę, ti salata Olympia Special, nie, something.
Special.
I kolokithokeftedes, czyli takie placki z cukinii.
Αυτό έχει και ρόδι μέσα
Ja w ogóle nie jestem głodna, no ale okej. Ja jeszcze zamówiłam sobie musakę oczywiście. Babcia nie pozwoliła mi nie zamówić nic, a szczerze to nie jestem zbyt głodna, bo jest dopiero 12. No ale okej. Przyszło nasze jedzonko, ja oczywiście mam musakę, Dionis ma jakiegoś tam klopsika, ale babcia wygrywa. Zobaczcie, co ona ma. To jest...
Ρε, καλά ηρέμησε. Σιγά σιγά, το ρούφηξε αμέσως. Ρε, κοίτα εδώ, δεν σταματά.
No, no, no. Głodna jest, ale wygrała. Po prostu ma taką porcję i to jest jagnięcina. <laughs> Jaki kawał mięcha.
Ρε, τον έχει ξεπλουδίσει. Δεν έχει αφήσει τίποτα.
Dionis się nabija, że babcia nie chce przestać jeść.
Το ρούφηξε.
<laughs> Ma apetyt, no i dobrze. Ogólnie to się trochę nabijamy, bo...
Rewelacja.
<laughs> Rewelacja. Bo babcia po prostu jest taka skupiona na swoim jedzeniu i zobaczycie, że ona zje wszystko. Dionis się z niej zawsze naśmiewa, ale tak dla żartu. Zobaczcie, w ogóle z nami nie gada, tylko skupiona na jedzeniu. Śmiejemy się, że jak ona to wszystko zje, to będzie jeszcze 100 lat nam żyć. <laughs> Ale niech żyje. Dobrze, że apetyt jej służy. O, babcia wie, jak to rozpracować.
Με παίρνει τώρα, ε.
Poles kreas.
Πολύ κρέας, ναι.
Polikreas. Dużo mięsa. Nie no, nieźle. A ja nie wiem, jak zabrać się swoje, bo ja nawet nie jestem zbytnio głodna. Ale wiecie, jak to cieszy, jak... Bardzo nas to cieszy, widząc ją taką szczęśliwą, słuchajcie.
Άστο εδώ στη γωνία.
Że wyszła gdzieś, że jest z nami, że sobie po prostu tu razem siedzimy.
Άστο εδώ.
Mega fajnie.
Τώρα θα πάμε σε 2 μέρες πάλι.
Mamy jedną babcię, także trzeba o nią dbać.
We will go there now. Natural Park. Jedziemy.
Ty mnie, a ja ciebie. No chodź, chodź, chodź. Dobra, dobra, dobra. Wszyscy mówią, że tam jest tak fajnie, no to idziemy. A, και εδώ έχουμε information. Μεγάλο είναι. Rest area, snack bar. Jaki snack bar? Uwierzcie bądź nie, ale nigdy tam nie byliśmy, także no siara trochę, wiocha. Idziemy na górę. Wstyd, że tam nie byliśmy.
Wstęp kosztuje 3 euro, idziemy zapłacić. Jedyne, czego się boję, to szerszeni, bo niestety, ale jest ich tutaj trochę. A tak jak wiecie, ja się boję os i szerszeni.
Yes.
Na 6 euro, eh? To jest mapa. Do you think we need a map? No chodź do nas, chodź.
Here it is a goat.
No chodź, no chodź. Ja już mam wrażenie, że przyjdzie, ale tak wystawił nogę. Ela, Ela. A, idziemy dalej, ma nas w nosie. Zastanawiałam się, co to jest. Gumpol, a po polsku perliczka. Co to? Widzicie, jak ja się znam na zwierzętach? Perliczka. Perliczka, delicious.
And this is something usually you will not find it outside of the supermarket. This is oregano. Oregano. This is how it is.
Świeży.
Then they dry it and you have it in your table. Żółwek.
Fajne.
Fajne to.
O, jakie duże!
Duże?
Chodź, zobacz! Siema! This is maybe gooses.
No. Duże.
Ogromne są. Żeby nie było, Dio też tu jest. Słuchajcie, bo mnóstwo z Was też pyta mnie, co można robić na wyspie Kos właśnie przyjeżdżając z dziećmi. I właśnie tutaj, do tego naturalnego parku można przyjść z dzieciakami i naprawdę frajdę będą mieć ogromną. Mnóstwo zwierząt, piękne widoki.
Mandziurana.
Majeranek.
Majeranek. To jest majeranek żywa.
Świeży. Nie. Unbelievable. Prawdziwy majeranek. Pa, jak pachnie. Oh my God, he's so beautiful. Τι ωραία. Please, the baby, please protect, protect. No, no, no. You're a good brother. Τι κάνετε μαζί? No, Dionis się poświęca, zaraz ci kamerę użrę. <laughs> Rodzinka i małe dzieciątko, królik. Jakie robię? Granaty. O, Kiel. No cześć! Co tam? O, nie boisz się. Cześć, jakie piękne. Osiołki. Nie, nie chcę stracić palców. Nie. Spoko.
She likes you.
It means I like you, but give me your finger.
No.
Trzymaj plecak, nie wiem, czy mi się uda. Nie zapomnij zwalić. Afternoon. Can we have one like this on our balcony?
Tak. Find two trees.
Huh?
Find two trees to...
In our balcony, find two trees. No jest po prostu przepięknie.
Wracamy, bo babcia czeka na nas w tawernie. Przyszliśmy tutaj tylko na chwilę, bo wiadomo, że ona nie wejdzie. Nie ma szans w ogóle po tych schodach. No i wracamy powolutku. Podsumowując, polecamy ogromnie, jeżeli w ogóle macie dzieci, ale nie tylko. Samemu też można przyjść. Jest tu mnóstwo zwierząt, mnóstwo atrakcji. Można też gdzieś tutaj sobie usiąść i odpocząć, zrelaksować się, popatrzeć na te piękne widoki z góry.
Piękna pogoda.
Jest piękna pogoda. Wiadomo. Aż niemożliwe, że słuchajcie, za 3 dni mamy październik. To jest jakieś 27-28 stopni i naprawdę jest pięknie. No ale już wracamy. Zobaczymy, co z tego vloga nam wyjdzie. <laughs> Ogólnie chodziło o to, żebyście nie zapomnieli o nas. <laughs> Opa, no prawie się zabiłam. Nie ubierajcie klapek. Ja ubrałam i jest mi ciężko tutaj się poruszać mimo wszystko. Ogólnie chciałam jeszcze dopowiedzieć, że dziękujemy tym wszystkim, co w ogóle z nami zostali. Chodzi mi o to, że my teraz przez całe lato właściwie nie vlogowaliśmy. A mimo to coraz więcej was nawet dochodzi na naszym kanale, nowych widzów niż odchodzi, także mega się cieszymy, że jednak mimo tak długiej przerwy nie opuściliście nas. Wynagrodzimy wam to i już niedługo zaczniemy nagrywać regularnie. Jeszcze miesiąc został do końca sezonu, także będziemy sobie nagrywać. Próbujemy wyjechać z wioski, po prostu masakra z tyłu, to po prostu tyle turystów, autobusy i tak dalej. No nie ukrywam, że jest to turystyczna mieścina, wioska. A my najedzeni, pozwiedzaliśmy, odebraliśmy babcię, wracamy do domu. Jest nawet wcześniej, jest dopiero 10 po drugiej, także wracamy na drzemkę. Mamy ja ipno. Także po dobrym żarciu można sobie teraz pospać trochę i tak właśnie spędzić nasz wolny dzień. Vlog myślę krótki, ale zawsze coś. Także widzimy się w kolejnym, myślę, że już dopiero po sezonie. Pa!
Pa!